O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, mamy piątek, piąteczek, piątunia, zatem czas na nieco luźniejszą formę materiału w postaci takiego Q&A, ale dzisiaj pytania zadaje ChatGPT. Wygenerował kilkanaście ciekawych pytań, które do tej pory nie pojawiły się w licznych, organizowanych przeze mnie licznie, może tak, Q&A. Więc co, będzie szansa poznać lepiej punkt widzenia Mariana. Zachęcam do czynnego brania udziału w komentarzach, w sekcji komentarzy. Zadawajcie pytania, dawajcie feedback, ja wszystkie komentarze czytam, do niektórych nawet się odnoszę. Więc co, standardowo kawka, herbatka w dłoń, chociaż ja mam tylko na łyczka i jedziemy. Chat GPT, chat, przepraszam jeszcze raz, to się wytnie. Chat GPT pyta, czy wolę wygrywać brzydko, czy przegrywać pięknie? No niestety, rozczaruję Was, wolę wygrywać brzydko. Wygrana to wygrana. Jest szybka gratyfikacja, hejo, od małego jestem bardzo rywalizacyjny i po prostu nie lubię przegrywać, stąd biorę nawet te brzydkie wygrane, takie chociażby jak i wygrana na czas w kiepskiej, często przegranej pozycji. Jedziemy dalej. Jak opisałbym swój styl w kilku słowach? Ojej, mogę nawet w jednym. Mięciutki. Mięciutki, spokojny. Tak to mniej więcej wygląda. Jak wygląda mój mindset przed ważną partią? Czy to OTB, czy online? Online nie grywam ważnych partii. No, te może w tym roadzie, tu 2200 czy tam 2100, ale tak to nie traktuję ich aż tak mega serio. A jakbym miał mega ważny turniej, gdzie jest ostatnia runda, muszę wygrać, wszyscy liczą na moją wygraną, no czułbym stres, pewnie wpływałoby to jakoś niezbyt korzystnie na mój performance, mam wrażenie, no bo wciąż uczę się jakby radzić z emocjami podczas trudnych pojedynków, ważnych pojedynków. Dobrze, jedziemy dalej. Czy mam jakieś rytuały przed grą jak sportowcy? Oczywiście, <laughs> parzę kawę, wiadomo jak jest. Turnieje, presja, emocje, taka sekcja. A czy była jakaś najbardziej emocjonalna porażka, która zapadła Ci w pamięć? Emocjonalna porażka, sytuacja, kiedy przegrałem i wziąłem to mocno do serca. Kurczę, ciężko powiedzieć. Przegrałem tak wiele partii w życiu, zarówno przy desce, jak i na diagramie wirtualnym online, że nie mam jakiejś konkretnej jednej. <laughs> Każda boli. Chociaż z tych ostatnich to <laughs> ta pozycja, gdzie wydawało mi się, że jest pat, nie wiem, czy kojarzycie. To była ta partia na Lichessie. A ja po prostu miałem mata i był remis, bo zapatowałem. Zapatowałem w ogóle myśląc, że i tak jest pat, a była wygrana. To mnie bolało. <laughs> Kurczę, pomyślałem sobie, co ja tu robię w ogóle. Dobra, online kontra partia OTB. Jakbym to określił, co wolę?
No, przy desce są większe emocje. Większe emocje zdecydowanie, widać rywala, jest też element gry psychologicznej, zazwyczaj też jakoś tak bardziej zależy na wygranej, niżeli partii w necie, więc OTB wybieram jednak mimo wszystko, chociaż gram znacznie rzadziej. A dobra, szachy w kulturze i życiu. Co myślisz o Gambicie Królowej jako serialu? Zwykły hype czy jakaś wartościowa rzecz? Ten serial zrobił dużo. Wielokrotnie to powtarzałem, że dzięki temu serialowi masa ludzi zainteresowała się szachami, czy też powróciła do szachów. Zupełnie wtedy, kiedy ja miałem swój hype, jeśli chodzi o swoją twórczość na YouTube, też dużo osób pisało mi: Marian, super, dzięki, wróciłem do szachów, odkurzyłem szachy, ściągnąłem je z wysokiej półki i gram znowu. No to fajnie, to miło. Myślę, że dobrą robotę zrobił Gambit Królowej. I też swoją drogą bardzo fajny serial. <clears throat> Jak szachy zmieniły cię jako człowieka? Wciąż uczę się cierpliwości. Myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że wciąż mam z tym problem, to szachy nauczyły mnie kilku ważnych elementów. Przede wszystkim właśnie tej cierpliwości jednak mimo wszystko, gry fair play. Gry fair play. Wzmocniły we mnie właśnie ten system gry fair play, w ogóle rywalizacji fair play. No i przede wszystkim tego myślenia przyczynowo-skutkowego, a także chyba myślenia takiego obiektywnego, bo często w życiu nam się coś wydaje. Widzimy wszystko przez pryzmat własnych jakichś doświadczeń, przez pryzmat własnej soczewki, że tak powiem, nie? Natomiast szachy uczą takiego obiektywizmu, dobrze mówię? Tak. Ci się coś może wydawać, ale prawda jest inna. Szachy ukazują gołą prawdę, nie? Naga prawda w szachach, coś pięknego. Więc to zdecydowanie. No i pokory chyba jednak. Pytania z twistem dla fanów i widzów. O, taka sekcja, nie? Gdybyś był szachowym otwarciem, to którym i dlaczego? Jakimś niepoprawnym musiałbym być otwarciem, takim kurczę odklejonym trochę. Nie wiem. Gambit Jeroma. <laughs> Poświęcenie dwóch figur człowieku. Ciężko powiedzieć. Gambitem Evansa jednak mimo wszystko. Dobra, lecimy dalej. A co sądzisz o buletach? Sztuka czy beka? Nie no, sztuka to nie. Fajna odmiana. For fun. Głównie bardzo rozrywkowa. Tam merytorycznych szachów nie ma. Fajna odskocznia. For fun, nic więcej. Jedziemy dalej. <clears throat> Czy zdarzyło mi się kiedyś wygrać kompletnie przegraną pozycję? Oczywiście, jak najbardziej. <laughs> Zdecydowanie tak było. Dobra, jedziemy dalej. A teraz bardziej lifestyle'owe będą pytania. Słuchajcie, już od szachów troszeczkę odbiegamy. Gdyby nie to, co teraz robisz, co robiłbyś w alternatywnym życiu?
No co robię? Jestem nauczycielem, twórcą szachowego kontentu, że tak się wyrażę. Co robiłbym w alternatywnym świecie? Nie wiem, nie widzę się gdzieś na budowie. Jakoś tak z całym szacunkiem oczywiście do ludzi, którzy pracują. Zresztą też próbowałem, jak byłem młody. Co ja bym robił? Może byłbym kierowcą. Jest taka szansa. Lubię jeździć. Może byłbym kierowcą. Może byłbym pisarzem. Nie wiem. Pracowałbym raczej umysłowo, niżeli fizycznie. Co mógłbym robić jeszcze, skoro nie nauczyciel? Nie wiem, to jest bardzo trudne pytanie. Mógłbym być dyrektorem firmy, któremu płacą za to, że jest. Nie no. Ciężko powiedzieć, ale coś z tworzeniem związanego. Ja uważam się za osobę kreatywną, więc może jakieś, kurczę, tworzenie. Dziennikarzem byłbym. Dziennikarzem byłbym normalnie. Nawet składałem papiery, słuchajcie, tutaj do telewizji w Białymstoku, a nawet nie wiecie. Miałem rozmowę też kwalifikacyjną. Poszła średnio, ale finalnie byłem już umówiony na drugi etap, ale finalnie wróciłem do szkoły, jako że miałem taką opcję. Dobra, lecimy dalej. Czy mam swój bucket list? A, coś, co bym chciał bardzo zrobić. Przez długi czas były to Stany. Chciałem odwiedzić te Stany Zjednoczone. Dalej chcę, chociaż już nie tak bardzo, trochę mi przeszło. <laughs> Co bym chciał bardzo zrobić? Pilotować prawdziwy samolot. To zdecydowanie. <laughs> Chciałbym mieć też swoją strzelnicę. Może kiedyś. Okej, jedziemy dalej. Coś ciekawszego wybiorę. O. Czy była jakaś sytuacja w życiu, gdzie postąpiłeś wbrew logice i się opłaciło? Była taka sytuacja. <clears throat> Mój ojciec to weterynarz, który przez 30 lat miał swoją firmę, dobrze prosperującą. No i wiadomo, ktoś musiał przejąć tę firmę, ten rodzinny biznes. No i oczywiście padło na mnie. No i przygotowywałem się do tego zawodu. Nawet już zebrałem dokumenty, jechałem zawieźć je do szkoły w Olsztynie, pamiętam, i zawróciłem w połowie drogi. Poczułem, że to nie to. Poczułem, że to nie jest moja droga. To było nielogiczne, bo logiczne by było to, jakbym po prostu przejął schedę po ojcu, on by mnie wdrożył, przejąłbym jego rynek, klientów i tak dalej, ale postąpiłem wbrew logice. Posłuchałem serca wtedy, pamiętam, ale nie żałuję, powiem wam szczerze. <clears throat> Dobra, jeszcze parę pytań. Social media, fame i być online.
Co mnie najbardziej śmieszy w świecie influencerów? Śmieszy to może nie, ale żenuje mnie parę rzeczy. Żenują mnie te wiecie co? Te takie dramy o pietruchę. Jak oglądam te konferencje tych fejmów, znaczy oglądam, nieraz mi ktoś podeśle albo mi się wyświetli, jadą po sobie w ogóle od najgorszych, po swoich matkach. Wulgaryzmy tam padają po prostu co drugie, co trzecie słowo. To jest po prostu intelektualna bryndza. Nie mówię o wszystkich, nie wrzucam do jednego garnka, ale jest tego sporo i to mnie odpycha wręcz. No śmieszy mnie tacy prawilniacy mocni, tacy internetowi prawilniacy, którzy tam o zasadach mówią i to... A zresztą, jakby tak się przyjrzeć jednemu drugiemu w życiu prywatnym, zobaczyć, czy tych tak zasad charakternie przestrzegają, to no, różnie by to mogło być. Zresztą pojęcie, no jakieś zasady trzeba mieć w życiu, oczywiście, to jest bardzo ważna sprawa, natomiast mówienie o nich tak na pokaz i tak chełpienie się tym, że ja mam te zasady i ja jestem taki charakterniak. Krowa, która dużo muczy, znacie temat. Dobrze, co jedziemy dalej? A co sądzisz o autentyczności w sieci? Czy da się ją utrzymać? Czy ludzie ją szanują? Szanują autentyczność. Bycie autentycznym w sieci jest mega ważne. Ludzie są też, no nie są głupi. Wbrew obiegowej opinii, że żeby zwątpić w demokrację wystarczy 5 minut porozmawiać z przeciętnym wyborcą, chociaż to też trochę ma prawdy, takie powiedzonko. Natomiast autentyczność jest istotna, bo jeżeli będziemy udawać, czy to w życiu, czy właśnie tworząc jakiś content, no to też jest życie, nie? Jakby jakaś część życia, to szybko nas przejrzą. Szybko nas przejrzą i po prostu wyjdziemy na pajaców, którzy kreowali się na kogoś, kim nie są. Każdy nosi jakieś maski, trochę udaje, ale ja się staram robić to jak najrzadziej i jak najmniej. Nie zawsze się da, wiadomo. Idę do pracy, nie <laughs> mogę zachowywać się tak, jak na przykład spotykam się z przyjacielem na ognisku, nie? No to muszę mieć jakąś tam formę maski na sobie. Tak samo tutaj, chociaż staram się mega być sobą. Oglądam sporo szachowych twórców, powiem wam. Wielu. I polskich, i zagranicznych. I co sobie mogę powiedzieć? Sobie, o, tak bardzo, bardzo szczerze, że jestem najbardziej chyba otwartym, niejednokrotnie przyznającym się do własnych słabości twórcą. Być może najautentyczniejszym twórcą jestem na szachowym YouTube.
Tak mi się wydaje. Nie wiem, co wy sądzicie, dajcie znać. Dobra, nie przeciągam, słuchajcie, fajnie, myślę, że można było sobie pogadać, dajcie znać, co myślicie o takiej formie, dajcie znać co do poszczególnych wątków. No i co, ja Wam życzę dobrego dnia, dobrego, udanego weekendu, no i nie zwalniamy tempa, jakieś partyjki oczywiście się pojawią, jutro jadę na Grand Chess Tour Zulu, będziemy tworzyć vloga z tego wydarzenia, no i oczywiście gdzieś tam na dniach się go wrzuci.